Witam Państwa bardzo serdecznie. U mnie, jak i u Moniki Laskowskiej, najlepszej polskiej dziennikarki na kanale. Moim Państwa gościem jest lasuczita.
Hejka, hejka. <laughs>
Twoim przeciwnikiem jest Marianna Schreiber. Tak.
Tak, tak.
I wy macie taki realny konflikt, czy wcześniej coś między wami zaiskrzyło, że właśnie spotkacie się w oktagonie?
Tak, ogólnie był konflikt w internecie, na TikToku. Ja ją nawet wyzwałam do walki w moim poście i tak właśnie doszło do tego, że dostałam taką propozycję od Prima i od razu się podjęłam tego.
No i super. I co, przygotowujesz się faktycznie tak ten, czy po prostu trochę lekceważysz? Bo mimo wszystko, no Marianna trochę ma doświadczenia. Nie boisz się właśnie, bo ty jako debiutantka pierwszy raz w oktagonie, przed tak długą, dużą publicznością, nie obawia się trochę, że cię zje trema, czy gdzieś przy wyjściu zostaniesz mimo wszystko gdzieś w głowa jeszcze w szatni?
Ogólnie to ja miałam już jedną walkę, którą wygrałam. Ludzie stawiali mnie na przegraną. Była to walka z dziewczyną cięższą o 30 kilo. Wygrałam tą walkę nokautem, a wszyscy stawiali na mnie, że ja przegram. Ja trenowałam MMA wcześniej, boks też trenowałam, biegam, całe życie uprawiam sport. Mam super kondycję i uważam, że mam bardzo duże szanse. Przygotowuję się, codziennie trenuję, codziennie robię sparingi, więc ja uważam, że mam duże szanse. Oczywiście nie lekceważę swojej przeciwniczki, bo ona ma doświadczenie, miała więcej tych walk, wiadomo, ale ja chcę z siebie dać wszystko, że ja coś potrafię zrobić, bo ludzie mnie tutaj na przegraną wszyscy stawiają, że ja to w ogóle nic nie pokażę i tak dalej, a ja mam w sobie siłę, mam charakter i chcę pokazać się jak najlepiej i chcę tą walkę przede wszystkim wygrać.
No i super. I tego ci przede wszystkim właśnie też życzymy wszyscy. I żebyś po prostu udowodniła, że tak będzie i że mimo wszystko, mimo doświadczenia, jakie też również posiada Marianna, którego oczywiście no nie można jej zabrać, to i tak chcesz pokazać pazur, więc to się mega ceni, ponieważ dużo właśnie osób na twoim miejscu już na samym starcie by gdzieś była przegrana mentalnie w głowie tą walkę by przegrała i by wyszła już by nie było to samo. Ale u ciebie widać zupełnie inne nastawienie, jesteś po prostu, można powiedzieć, taką wojowniczką trochę cichą, skrytą, której ludzie nie wiedzą.
Tak, no właśnie ja sama chciałam tej walki z Marianną, ja ją wyzywałam na walkę, ponieważ ja się jej nie boję. A Marianna wiemy jaka jest, wybiera sobie specjalnie słabsze przeciwniczki i Marianna myśli, że ja to nic nie potrafię i że po prostu się ośmieszę. A tak nie będzie, bo ja trenuję, trenuję bardzo ciężko i chcę pokazać się z jak najlepszej strony. Chcę jej po prostu wpierdolić w tym oktagonie, tak?
Okej. Przejdźmy teraz jeszcze do takiego tematu. Tutaj w sumie praktycznie co do Prime'a to mówiliśmy sobie. Przejdźmy do takiego jeszcze tematu, o którym jeszcze tak naprawdę nikt o tym nie wie, bo sama ta osoba nawet o tym jako mi, nawet mi też nic nie powiedziała, pomimo że ostatnio do mnie dzwonił, ja się pytałem, nie, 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 nie i na tym się temat zakończył. A chodzi mianowicie o Pelego, ponieważ jak się go o ciebie pytałem już na pierwszej jakby konferencji, wiedziałem, że jesteś ten, on wcześniej mi coś wspominał, że ze sobą byliście, a później na konferencji już, jak widział, że jestem na konferencji, napisałem mu, patrz, że jest twoja była, czy oglądasz w ogóle?
Tak.
On, nie, nie, to nie moja była, zaczął się nagle wykręcać, a wcześniej jeszcze, dużo wcześniej jeszcze jak się z nim widziałem cokolwiek, to zupełnie mi coś innego mówił. Więc jak się do tego odniesiesz, bo teraz przed chwilą mi powiedziałaś dosyć ciekawą rzecz, o której tak naprawdę nikt nie wie, więc może o tym trochę opowiesz.
Tak. Ogólnie to był dla mnie bardzo ciężki temat i bardzo to przeżywałam w swojej głowie i z nikim się z tym nie dzieliłam. Ale 2 lata temu, no właśnie ten Pele zaczepił mnie w internecie, bardzo zaczepił mnie w internecie. Dostał numery od pewnej osoby do mojej rodziny, wyzwaniał do mojej mamy, do mojej babci, nękał mnie w internecie i mówił wprost, że jak mnie spotka, to mnie zgwałci. Ja mam wszystko ja mam zapisane, bo to jest sprawa w sądzie. 2 lata temu byłam u Patryka Boro z moim przyjacielem byłym Jelly Fruitem i my nie wiedzieliśmy, że ten Pele przyjdzie. I to była na nas zachadzka taka. I my byliśmy w mieszkaniu u Patryka Boro. I on przyszedł, ten Pele. No i on cały czas miał do nas problem, bił Jelly Fruita, mnie wyzywał i się mega baliśmy go. Chcieliśmy uciec stamtąd. Uciekliśmy do toalety i byliśmy zamknięci w toalecie. Ale w tej toalecie nie było jakby zamka, by się zakluczyć i ja to trzymałam, te drzwi. I Pele wyleciał na mnie, na nas z gazem. Zagazował nas i ja dostałam najwięcej z gazu, bo ja byłam z przodu. Dostałam tak mocno tym gazem, że ja nic nie widziałam, nic. Jeszcze skopał mnie, skopał Jelly Fruita, tak, i my uciekliśmy stamtąd. Byłam w szpitalu 4 dni, mam wypisy, wszystko mam ze szpitala. Byłam 4 dni w szpitalu, mam to wszystko na tej aplikacji mojej IKPOT, co to się to nazywa. Tak, byłam w ciężkim stanie, bo jeszcze dzień przed tym, co mnie zagazował, miałam robione zabiegi estetyczne na twarzy. Miałam robioną wolumetrię i lipolizę i miałam świeże rany kute I to się dostało, ten gaz, do tych świeżych ran kutych. I ja miałam oparzenia drugiego stopnia na twarzy. Miałam całą czerwoną twarz, ja mam zdjęcia, wszystko mam z tego. No i sprawa poszła dalej. Sprawa poszła dalej. On ma zakaz zbliżania się do mnie, Pele. Potem nawet się na live'ie przyznał, że mnie zagazował, bo ja to powiedziałam paru osobom i to się tak rozniosło, ale nie wypowiadałam się na ten temat, bo to był dla mnie ciężki temat, bo nigdy takiego czegoś nie przeżyłam w swoim życiu. I no to jest damski bokser. To jest osoba, która zrobiła mi krzywdę, dużą krzywdę. Płakałam bardzo dużo i bardzo długo to przeżywałam. Nawet wtedy przestałam nagrywać w internecie na jakiś czas, bo mnie tak to bolało. A mnie oczerniał w internecie, wyzywał mnie, on sobie uroił jakiś związek ze mną, nie wiadomo co. A taka prawda jest, że on wszystkich okłamywał z tym. On gadał, że my nie wiadomo, co tam robiliśmy i w ogóle, a to jest nieprawda, bo ja z tym człowiekiem nie chcę mieć nic wspólnego. On mnie nękał w internecie i przestał to robić, gdy to poszło do sądu. I on już nie powinien się na mój temat wypowiadać, bo to wszystko jest w sądzie. Sprawa jest w sądzie z tym, co on zrobił i na pewno tego tak nie odpuszczę. Nawet no, Jelly Fruit był świadkiem tego, sam dostał gazem i w ogóle, więc no. I net sam się przyznał na live'ie. Sam się przyznał na live'ie, że taka sytuacja miała miejsce, bo raz o tym właśnie powiedziałam kilku osobom.
Ale nie powiedział tego, że cię pobił ani nic. W ogóle on wcześniej już jakoś, nie wiem, wypisywał już do ciebie, zanim ta akcja się wydarzyła. Nie wiem, chciał się z tobą spotykać, cokolwiek, czy po prostu wtedy przyszedł tam i byłaś właśnie z Jellyfruitem wtedy tam i on przez to was atakował ze względu, nie wiem, ze względu na ciebie, że coś miał jakieś, nie wiem, urojenia wobec twojej osoby, czy coś mu się w twojej osobie nie podobało, czy ze względu właśnie na Jellyfruita, czy jak to wyglądało?
On ogólnie wcześniej robił mi dramy w internecie, wyzywał mnie na live'ach, w kółko o mnie gadał, wymyślał takie rzeczy na mnie okropne, nawet nagrał dla mnie miłosną piosenkę i wszystkim wmawiał, że my jesteśmy razem w związku, a ja nawet nigdy go wtedy na oczy nie widziałam, a tak wszystkim nas myślał, że my nie wiadomo co i w ogóle, a to jest nieprawda, bo ja z nim nigdy nie miałam styczności. Dwa razy na żywo się z nim widziałam tak naprawdę. Właśnie ten drugi raz to było właśnie u Patryka Boro w mieszkaniu. No i tam wygrażał się, że nie wiadomo co mi zrobi i w ogóle. No ale nie sądziłam, że to jest taki psychol. Też słyszałam właśnie, że on bił swoje byłe dziewczyny. To jest nienormalny człowiek. On go powinni zamknąć, on w ogóle nie powinien być w przestrzeni publicznej, bo ja ostrzegam wszystkie dziewczyny w ogóle, bo on jest taki, że on podrywa dziewczyny, zarywa do nich, a ja ostrzegam wszystkie dziewczyny, bo ja przeżyłam po prostu piekło.
Ja nie widziałam nic na oczy. Tak dostałam z tego gazu. Nic nie widziałam. Miałam wszystko zamazane. Byłam cała oparzona. Musiałam być w zimnej, lodowatej wodzie, trzymane ręce, wszystko. Tym bardziej, że ja mam skórę atopową.
Ja też mam.
I jeszcze, no właśnie, i dostałam cała zagazowana. Leżałam na ziemi i on mnie gazował. Jeszcze mnie kopał. Więc no, to jest coś okropnego, co ja przeżyłam. I ja właśnie o tym nie mówiłam publicznie, bo nie chciałam temu człowiekowi robić zasięgów po prostu. Bo on liczył na to, że ja o tym powiem i tak dalej. I wtedy to było tak, że ludzie mi nie wierzyli w to, co ja mówię. Ludzie myśleli, że my jesteśmy razem i ja się bałam, że nikt mi...
No bo tak, taki podtrzymywał kontekst wypowiedzi swojej, że wy byliście razem.
Tak, a on po prostu tak gadał dlatego, bo wtedy ja byłam top 1 na TikToku. Ja wtedy byłam, swoje 5 minut miałam i dlatego on takie coś wykminił. Jellyfruit też wtedy był właśnie rozpoznawalny i też właśnie no nas zaczepiał, bo my wtedy razem nagrywaliśmy i live'y i w ogóle. I takie coś właśnie zrobił, nie?
Aż może jestem ciężkim szoku tak naprawdę, nie wiem, co mam ci na to w sumie powiedzieć, bo ja go znam trochę od innej strony. Bynajmniej myślałem, że go znam od innej strony.
Mhm.
W ogóle to, co w tym momencie mi powiedziałaś, to w życiu bym nie powiedział, że on takie coś mógł zrobić, tak postąpić wobec nawet jako ciebie kobiety, że cię skopać i leżąc, żeby cię gazować.
Mhm.
Dla mnie to po prostu... Zresztą widzisz moją minę, jaką mam, bo ja go znam trochę, mówię, z innej strony wydawał mi się spoko ziomkiem, a szczerze, Pele, będziesz to oglądał, to uwierz mi, że za to, co teraz się tu dowiedziałem, uwierz mi, nie podam ci już ani razu ręki i nawet do mnie nie wydzwaniaj.
Bardzo dobrze. On nie powinien być w ogóle promowany przez nikogo. Ja uważam, że jego miejsce jest w więzieniu. Jego miejsce jest w więzieniu, bo też były inne dziewczyny, które też miały z nim takie problemy. I nie tylko mnie zaczepiał w internecie, zaczepiał też dużo innych osób. I kłamie, że z kimś się znasz, z kimś jest, a to jest nieprawda. To jest nieprawda. On gadał, że my razem w związku jesteśmy, nagrywał piosenki miłosne o mnie, a ja go nawet wtedy na oczy nie widziałam nigdy.
Nie, szczerze, wybiło mi to z wątku tak naprawdę. To jest przestroga tak naprawdę dla innych dziewczyn, już to tak wspomniałeś przed chwilą wcześniej na ten temat. Więc naprawdę dziewczyny, uważajcie na Macieja Pelacza, Pelacha, Pelechacza.
Helechacz.
Jak będzie do was pisał, jeżeli nie chcecie skończyć tak jak tutaj właśnie Lasuczita, bo no ja jestem w ciężkim szoku do teraz, tak jak widzicie moją minę. Nawet nie wiem, co mam w tym momencie mówić, nie? Tak mnie zatkało po tym wszystkim.
Tak, i jeszcze chciałam dodać, że ja wtedy miałam 16 lat, jak to się stało.
Okej, czyli on miał wtedy 17-18.
Nie, on ma 20 parę lat.
Sorry, on ma 24 lata jakoś.
Tak.
20, 25, 24.
Tak, i on takie coś do 16-latki, no
Bo ty teraz masz 19.
19. Tak.
Tak naprawdę można powiedzieć, że to było całkiem niebawem. Nie, znaczy w perspektywie czasu nie niedawno się wydarzyło.
Tak, tak. Tak, tak.
Więc i on już był pełnoletni. To tym bardziej powinien zastanowić się nad tym, co on w ogóle robi.
Mhm, no.
W ogóle nie,
Tak, no Jellyfruit też wtedy miał 17 lat, więc no i on takie coś zrobił na mnie, osobom niepełnoletnim.
ale w ogóle tak coś, wiesz, racjonalnie, normalnemu człowiekowi, zdrowemu na umyśle, nie przeszło w ogóle by coś takiego przez głowę, przez myśl, żeby coś takiego odwalić, tak?
No właśnie i ja jestem w szoku, nie? Właśnie ja o tym nie opowiadałam, a teraz właśnie ja mogę net powstawiać wszystko. Wypisy ze szpitala, to jak się przyznaję i w ogóle mam świadków przede wszystkim, świadków tej sytuacji. Więc no mogę to wszystko pokazać, nie? Jeśli będzie potrzeba. No ja nie będę siedziała cicho już. Nie będę siedziała cicho.
Dziwię się.
No, ja się najbardziej boję, bo ja mam jutro ten program randkowy.
No właśnie.
Tak, i będą
I się boisz, że on zadzwoni na ten program.
i się boję, że on tam może przyjść, nie?
Przyjść raczej nie przyjdzie, bo go raczej by tutaj nie wpuścili, aczkolwiek może zadzwoni też mnie na ten program. To już bym się prędzej tutaj tego spodziewał.
No właśnie. Tak, tak, tak. A on tak naprawdę na mnie nic nie ma, to ja mam na niego właśnie to grubego, nie? No mówię ci, że sprawa sądownie idzie i no są świadkowie, jest wszystko.
A kiedy jest rozstrzygnięcie tej sprawy?
Jeszcze nie dostałam druku, nie? Ale tak, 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 w przyszłym roku.
W trakcie.
W sensie w tym roku, bo już jest tak, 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 no. No.
Okej, dobra. <laughs> Jestem, no nie powiem, no zmieszany.
No tak, no. 4 dni byłam w szpitalu, miałam oparzenia na twarzy, przede wszystkim miałam kłutę miałam na twarzy i przez to miałam oparzenia drugiego stopnia na twarzy. Więc no, musiałam stosować specjalne maści, na które też pieniądze wydałam, więc no.
A to nie jest wcale taka tania sprawa, no nie oszukujmy się. Więc on powinien ci za to teraz wszystko zwrócić pieniądze.
Antybiotyki brałam właśnie. No, wszystko mam na tej właśnie aplikacji, nie?
No, nie pochwalamy i tak już w sumie kończąc materiał, nagranie, rozmowę naszą, no niezbyt dosyć taką no miłą, bo myślałem, że to inaczej w ogóle przeprowadzi się, do czego innego się będziemy zmierzać.
Mhm. No. No.
No ale w takim razie, wiesz co, chciałbym ci życzyć wszystkiego dobrego na nowy rok.
Dziękuję, wzajemnie.
<laughs> Dziękuję. Przede wszystkim mniej takich ludzi na swojej drodze spotykania, żebyś nie spotkała, najważniejsze.
Najważniejsze. <laughs> Najważniejsze.
No i zdrowia i spełniać marzenia i wierzyć w to, że się da, bo wiara czyni cuda.
Tak, dziękuję bardzo.
Proszę cię bardzo. Moim Państwa gościem na kanale u Moniki Laskowskiej była Lasuczita. Dzięki wielkie. <laughs> I się trzymaj, naprawdę powodzenia w jestem w szoku, nie?